Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Zobaczcie tych pięknych gości i z tą siódemeczką, tak? <laughs> E, siódme urodziny. Grzesiu.
To ja.
I tak, e, fajnie, że się udało zrobić imprezę e, po roku w tym samym miejscu. Mieliśmy pewne wątpliwości, czy się uda. Jest e, impreza urodzinowa tutaj na Górczewskiej. Trudno było?
Nie no, jak mogło być trudno po tak e, pięknym przyjęciu tej imprezy w zeszłym roku, to dla nas było oczywiste, że musimy to robić jeszcze raz.
Mhm.
Jedyne, co, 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 czego się obawialiśmy, to pogoda, ale myślę, że bardzo łaskawie nas potraktowała dzisiaj, biorąc pod uwagę, jak nierówne jest to lato, to jednak ta wrześniowa sobota jest dla nas bardzo łaskawa, pogoda jest spoko, nie leje, tak jak to było w zeszłym roku, więc ludzi dopisało, myślę, że jest tu
Mhm. Tak, możemy, możemy prze-, przejechać. Zobaczcie, ile ludzi jest.
na oko, myślę, że dwa razy tyle osób, co w zeszłym roku, więc nie możemy narzekać na frekwencję na pewno.
<laughs> Aha. E, świetnie. E, czy rok siódmy różnił się czymś od roku szóstego e, w działaniu Funky Fluid?
Każdy rok jest inny, wiesz, ten rynek kraftowy cały czas się zmienia, ewoluuje, więc każdy rok to nowe wyzwania, ale też nowe możliwości.
Ale właśnie, czy, czy ewaluuje? Bo mam wrażenie, że jednak jest stabilność na rynku.
Oczywiście, że ewoluuje. Na, na, zmienia się bardzo, to, to, to wszyscy widzimy, bo idzie, idzie bardzo szeroko kraft, czyli jest coraz szerzej dostępny przede wszystkim, coraz więcej raz, że sieci handlowych, dwa, że restauracji otwiera się na kraft, takich, w których piwa rzemieślniczego jeszcze parę miesięcy temu nie można było znaleźć.
Mhm.
Teraz tam jest albo półka, albo kran z, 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 z kraftem, więc cały czas się zmienia.
Ale czy to też oznacza ciągłe zwiększanie waszego wolumu, wolumenu? Yy, że coraz więcej sprzedajecie?
Tak, tak, cały czas i jakby otwierają się nowe rynki zagraniczne na polskie piwo też.
No to jest w ogóle inny temat. Yy, oczywiście też jesteś za niego odpowiedzialny, ale myślę, zróbmy rundkę. Michał, ja mam do ciebie zas- zastrzeżenie.
To ja.
E, no tak, no tutaj będzie e, sytuacja e, kontrowersyjna. Dlaczego nie podajecie e, miejsc ważenia na, na opakowaniach? E, Wypiłem ostatnio świetnego chlebiczka, no akurat to było lane. Świetne piwo i nie wiedziałem, gdzie ono jest uwarzone. Jak to jest, że...
Wiesz co, dlatego że jakby miejsce ważenia dla, ma, dla nas nie ma akurat tak mm, bardzo znaczenia.
Mhm. Mhm.
Eee, dokładnie.
Browarach.
O to chodzi, że
W dwóch różnych browarach.
To byłem ja, Jarząbek.
Ja wiem, że to stara gwardia, o, w jaki, wiesz, pilnuje tego, gdzie to było ważone i tak dalej.
No tak, tak.
Eee, ważne jest jakby to, żeby, bo tak jak Karol powiedział, często ważymy te same piwa w kilku browarach. Eee, I po prostu ważne jest to, żeby e, przypilnować całego tego procesu produkcyjnego, żeby on był jak najbardziej zbliżony. Bo no, receptura recepturą, ale no, każdy browar się jak, jakoś tam różni i trzeba po prostu zwrócić uwagę, przypilnować tego, żeby, żeby, żeby ten proces przebiegał e, jak najbliżej, jak najbardziej podobnie do tych, we wszystkich tych browarach, w których powstaje to piwo.
Mhm.
No i tyle.
Dobrze, to chlebiczek gdzie był zrobiony? Znaczy, czyli...
Chlebiczek był zrobiony w browarze z Zarzecza. Akurat ten. Akurat ten.
Ale, ale słuchajcie, to ja wiedziałem, znaczy inaczej powiedziałem, że w Zarzeczu to jest, jeżeli to zrobili w Zarzeczu, a pewnie tak jest, to był to najlepszy pils, jaki w ogóle powstał w Zarzeczu, a to już jest dwanaście lat funkcjonowania chyba tego browaru, o ile się nie mylę.
No to dziękujemy bardzo. <laughs>
Więc naprawdę, no, no tak było, tak było. Eee, dobrze, no to jak zwykle rozmawiamy co rok o tym, i, czy rekord powstał, w ilu browarach ważycie, a czy jest motyw, żeby kupić ten browar, które są obecnie dostępne?
Jest motyw.
Może, może, może teraz, no, zapraszam do, do, zapraszam do dyskusji.
Po, powie, powiemy, po, powiemy, ubierz, ubie, ubierzmy, ubierzmy to w dyplomatyczne słowa.
Grzegorz też jest rzecznikiem prasowym, to jest jego kolejna funkcja w tej
Ubierz, u,
Okej.
firmie, więc...
ubierzmy to w dyplomatyczne słowa.
Mhm.
Od miesięcy bardzo intensywnie pracujemy nad tym, żeby Funky Fluid przestało być browarem kontraktowym.
No browary są do kupienia na rynku za dobre pieniądze, nie?
O, i tyle. Tak.
Eee...
Nic mi o tym nie wiadomo.
Mhm.
Bardzo intensywnie pracujemy od wielu miesięcy, żeby Funky Fluid przestało być browarem kontraktowym.
<laughs> No.
Nie, no zupełnie szczerze, rozmawialiśmy o tym nieraz, że to naturalna droga dla Funky Fluid, żeby stało się browarem stacjonarnym, więc działamy, ale no jest troszkę za wcześnie, żeby mówić o jakichś konkretach, więc obserwujcie nasze social media i tak dalej i myślę, że w ciągu kilku miesięcy będziemy mieli różne jakieś ciekawe informacje dla was, nie wchodząc w jakieś szczegóły, czy to czasowo, czy, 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 czy jakieś merytoryczne, lokalizacyjne i tak dalej.
Mm.
Działamy po prostu, żeby, żeby być browarem stacjonarnym za jakiś czas.
No dobra, czyli co, na ósme urodziny jest szansa, że już coś zakupicie? Nie wiadomo, nie wiadomo.
Nie wiem, nie wiem. Okaże się.
Ja przypominam, składać można oferty oczywiście Grzegorz Korcz, gmail kropka com.
Wyjdzie w praniu.
<laughs> Masz takie coś?
Mo- można, ale nie obiecuję, że, że, że otworzę.
Jasne. Nie no, oferta, oferta. E, dobrze, no to e, wróćmy do tej zagranicy, bo rzeczywiście to jest niesamowite. Podróżuję po tej środkowej Europie, Bałkany, wszędzie Funky Fluid w lodówkach.
Się widzę, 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 że chcesz się napić lokalnego piwa, zawsze lodówki wypełnione Funky Fluids, ale taka, taka kolej rzeczy.
Wszędzie. Tak. E,
No, w Europie, Europę mamy pokrytą prawie w całości, prawie w każdym europejskim kraju.
Znajdzie się nasz dystrybutor czy bar, który sprzedaje nasze piwo. No ale to nie, to nie jest wszystko, bo wysyłamy też sporo poza Europę. Czy to do Ameryki, czy, czy chociażby Kanady, czy do Australii, czy do Azji, do Chin, do Singapuru, do Tajlandii.
No dobrze, czyli pa patrząc na te, na te, na te finansowe raporty, czy jesteście liderami eksportu polskiego piwa rzemieślniczego?
Wiesz co, nie, ciężko mi powiedzieć, bo nie znam wyników innych browarów. Na pewno jesteśmy w czołówce, jeżeli chodzi o gdzieś pokrycie tej mapy świata, dystrybucyjne ilości pewnie też, ale nie, nie chcę się porównywać do, do innych browarów, bo nie znam ich, ich wyników, no ale w naszym przypadku no to powiedzmy, że to jest ta, ta stała, stabilnie utrzymana mniej więcej jednej trzeciej naszego piwa, która, która opuszcza Polskę i leci czy do Europy, do innych krajów, czy do Azji, czy do Ameryki, Australii.
Jedna trzecia, no to jest naprawdę sporo. Okej, a jak wygląda dynamika? Bo można powiedzieć, że ten polski rynek jest albo stabilny, albo trochę spada, no przede wszystkim jeżeli chodzi o koncerniaki. Jak wygląda to za granicą?
Mhm.
Czy zagranica widzisz te fluktuacje, czy...
Wiesz co, ja, ja to traktuję jako jakiś początek dopiero, bo, bo na ten moment za granicą nie jesteśmy tak jak w Polsce w sieciach handlowych czy u takich bardzo dużych odbiorców, tylko to są specjalistyczne tylko i wyłącznie miejsca, więc uważam, że tam jest dużo do zrobienia i jeszcze dużo, dużo fajnego przed nami, ale generalnie jakiś stały wzrost, mniej więcej rok do roku przyrok, przyrost około trzydzieści procent utrzymujemy, czyli od, odkąd, pomijając jakiś pierwszy, drugi rok oczywiście, ale powiedzmy od tych eksportu, ale powiedzmy od tych czterech lat co roku trzydzieści procent więcej wysyłamy na, na eksport.
Mm. Mm. To jest potęga, no to po prostu jesteście potęgą, jeżeli chodzi o eksport. No i to widać, tak jak mówię, no jeżdżę i <laughs> cała lodówka zawalona Funky Fluid. Ale to jeszcze zapytam, czy oni wolą właśnie takie gelato, że to jest wasza siła eksportowa? E, no bo to jest to piwo, którego nie ma na ich rynku, nie?
Wiesz, wiesz co, często gelato jest jakąś siłą napędową tego wszystkiego, albo takim, jak ja to nazywam, butem w drzwiach, czyli zaczynamy od gelato, ktoś dostrzega to piwo, zaczyna się interesować Funky Fluid przez gelato, a potem odkrywa, że Funky Fluid to też I P A, to też lager, to też inne piwa.
Mm.
Więc no, gelato jest kluczowe, jeżeli chodzi o te rynki zagraniczne. Od tego ludzie zaczynają się interesować Funky Fluid.
No to jest ciekawe, to jest ciekawe. No dobra, przejdźmy do pozostałych. A, no tutaj już kolejne wywiady. No wypowie wypowiedzcie się na te siódme y, urodziny. Słuchajcie, jak, jak...
Tak, tak.
No,
Jest, jesteśmy bardzo szczęśliwi, e, że na tych naszych
no ty jesteś y, dwa lata, tak?
dwa i pół roku już teraz, więc,
Dwa i pół roku.
Nie, trochę starszy jest.
e, więc tak, tak, no trochę więcej niż dwa lata mam, ale tak, tak.
Ale we Funky Fluid.
tak. E, przede wszystkim bardzo nas cieszy, że jest tyle ludzi na naszych urodzinach, to nam pokazuje, że warto to robić. E, e, Bo jednak na, na, najważniejsze, najważniejsze w, tej, e, w tym piwie rzemieślniczym jest to, żeby to robić dla ludzi, więc się bardzo z tego cieszymy. No i co no, mamy dużo fajnych piw, e, myślę, że nikomu nie trzeba reklamować tej imprezy e, po, po ostatnim e, roku. E, Tyle ode mnie. Karol, to jest twój czas.
Mój czas, no ja myślę, że moi przedmówcy powiedzieli wszystko. No cieszę się tak samo, że jesteście z nami. E, film się pewnie pokaże po urodzinach, więc zapraszam na następne, bo na te już pewnie nie zdążycie, <laughs> więc jeszcze pytanka jakieś, tak?
Nie no, Karol, bo tak właśnie yy, spójrz na to od tych siedmiu lat, bo ja sobie wspominam Michała Langiera yy, na poznańskich targach piwnych, jak wszedłem do ciebie Langer Beer i tam siedziałeś taki osamotniony i to nie znaczy, że jakaś pewna stagnacja w piwnym życiu nie oznacza, że można potem wypierdzielić naprawdę ostrej petardy, więc no chyba tutaj Karol był tym człowiekiem, który...
To wiesz, to nasza, to nasza, my żyjemy jak wiesz, w symbiozie, bez siebie bardzo źle, a razem idealnie.
No. Więc ja po prostu po, po, tych, po, tych, po tych siedmiu latach mówię, że no to był niesamowity pomysł, nie?
A razem jeszcze gorzej.
Który, który zrealizowałeś razem z Michałem.
Tak. Słuchaj, w ogóle tak się składa, że we czterech nadajemy naprawdę na tych samych falach i pomysły, które gdzieś się czasem pojawiają, to jest, pada hasło i jakby wszyscy wiedzą, o czym mówią, nie musimy tego tłumaczyć każdemu, wiesz, z osobna i tak dalej, więc generalnie dlatego tak fajnie to funkcjonuje, bo chciałbym nadal przypomnieć, że firma jest oparta dosłownie o kilka osób.
Mm. Mm.
No teraz jest zatrudnionych ile? dziesięć osób?
Tak.
Tak.
A gdzie jest pozostała część?
No wiesz, no jakby jeszcze są,
W magazynie.
<laughs> No.
yy, są chłopaki, którzy oczywiście na magazynie też bez ich ciężkiej pracy nie byłoby tego, co jest.
Ale też, też Piotrek Rapacz, który tutaj dzisiaj jest.
Jest Piotr Rapacz, tak, który odpowiada za sprzedaż w Polsce.
Piotrek
No, Piotrek, pozdrawiamy oczywiście.
jest Piotr, Piotrek,
Tak.
Dołączył do nas Piotr Smołka.
Piotrek Smołka, który do nas dołączył ostatnio, który zajmuje się sieciami, jest Nel, która się zajmuje social mediami, więc ten zespół gdzieś cały czas rośnie
Tak.
Mm.
i to, to, to jest zbiorowa praca i, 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 i codzienna, ostra, ostra, intensywna praca, naprawdę już w tym momencie kilkunastu osób, żeby to wyglądało tak, jak wygląda.
Tak.
A jak się rozrastacie, tak jak patrzycie na, na te lata? Mówisz trzydzieści procent sprzedaży, a trzydzieści procent też to zatrudnienie wzrasta? Że przyjmujecie ciągle...
No właśnie nie, ale, ale widzimy, to jest, było w tym roku naszym problemem. Uważam, już trwa rekrutacja nadal i potrzebujemy jeszcze kilka osób.
O, zgłaszajcie się! Kogo potrzebujecie?
Tak, tak.
Handlowców głównie.
Przedstawicieli handlowych, myślę, że też ktoś do biura jeszcze dodatkowo będzie potrzebny i tak dalej, więc
Mm. No, to by...
Kumatego piwowara na pewno też, żeby
tak.
O!
odciążył Michała z jego obowiązków,
Tak, piwowara.
Właśnie przyjechało ten Funky Fluid w beczce.
więc gener- genera-
Can you show around?
<laughs>
To też jest sponsor imprezy?
Generalnie uważa, uważamy, że dla kumatych, fajnych ludzi się zawsze znajdą obowiązki jakieś, więc ta rekrutacja nigdy się nie zamyka. To nie jest tak, że szukamy jednej osoby i...
E, no to słuchajcie, no to zgłaszajcie się naprawdę, no. Świetna sprawa.
Ja tylko chciałem powiedzieć jeszcze na koniec, że fajnie, że, bo tak, dużo też podróżujemy, nie tylko jakby po festiwalach, ale też jakby odwiedzamy browary i, i, i są jakieś tam interakcje, dużo kooperacji. I to, co jest, myślę, zauważalne, to jest to, że, że ta jakość cały czas idzie do góry, że jednak nie mówię w ogóle o całym polskim krawciku, bo, bo to też. I, i, I fajnie, że to idzie w górę, a myślę, że, że będzie jeszcze lepiej.
Mm. No właśnie, jak mówisz o wyjazdach, no dzisiaj się y, dowiedziałem od Grzesia, Chiny. No to jest mindfuck.
Czy wiesz, do, do Chin sprzedawaliśmy piwo już nie raz i nie dwa, ale e, generalnie oczywiście taka jest specyfika piwa rzemieślniczego, że e, to, że gdzieś sprzedajemy piwo, wiąże się często z tym, że też tam podróżujemy, żeby poznać ludzi, z którymi pracujemy, żeby poznać ludzi, którzy piją to piwo w tym miejscu, więc no, tych wyjazdów ciekawych jest sporo. To, że dzisiaj się leje tyle e, współprac e, międzynarodowych, amerykańskich, wynika z tego, że w zeszłym roku spędziliśmy praktycznie miesiąc w Stanach. Teraz za chwilkę ogarniamy się po festiwalu i lecimy na Hop Selection i na Florydę odwiedzić między innymi Three Suns czy Hidden Springs i uwarzyć kolaby na miejscu. Wracamy, lecimy na Wyspy Owcze na festiwal, wracamy, lecimy do Pekinu na festiwal, <laughs> więc ale to, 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 to z boku może brzmi idealnie, ale no fakt jest taki, że musisz to pogodzić z codziennymi obowiązkami i tak dalej, więc nie jest aż tak łatwo, jakby się wydawało, ale nie ma co ukrywać, że
Mm. No, za, zarząd, zarząd lata, pracownicy pracują.
No ale właśnie
nie, no, nie, no myślę, że to tak nie
Za, zarząd lata razem z
za, ci
wygląda.
komputerami, wiesz, więc...
pracownicy to, to zarząd.
Więc to, to niestety nie wygląda w ten sposób, albo istety, bo jednak każdy ten wyjazd się wiąże z tym, że, e, że musisz swoje codzienne obowiązki jednak gdzieś tam znaleźć czas, żeby załatwić. Czasem to jest po trzydziestu sześciu godzinach bez snu nad Triple Lipą w Monkish, ale no ten laptop trzeba otworzyć i załatwić co trzeba.
Dobra, y, to co? Podsumowanie siódmych urodzin. Kurczę, rozwijacie się cały czas.
Myślę, że podsumowanie siódmych urodzin jest takie, że widzimy się na ósmych, a jeżeli kogoś tu dzisiaj nie ma, to może tylko żałować, bo uważam, że nie ma e, wielu takich imprez w naszych okolicach, nie mówię tylko o Warszawie, ale generalnie o Polsce i środkowej Europie, gdzie można się napić e, tak różnorodnych, tak świeżych piw z, z, z topowych browarów ze Stanów, z Polski, nie tylko.
E, przypomnij mi, e, kalifornijski browar z Ameryki.
Green Cheek.
<laughs> Z kalifornijski z Ameryki.
Green
Green Cheek, West Coast Pilsner.
Tak.
Coś cudnego.
Też go piję, więc twoje zdrówko.
Coś cudnego, naprawdę. E, także widzimy się na ósmych urodzinach, ale na pewno wcześniej przecież e, będą okazje.
Będą okazje.
Kibicujemy Funky Fluid, nasz reprezentant Polski za granicą!
Polska górą!
Tak jest!
Polska górą!
Polska górą!